Już próbowałem, tam troszkę mi trzeszczało, nie wiem, pewnie też nie będę dźwięków nagrywał po prostu, tylko będę samemu mikrofon. Sam mikrofon, bo trzeszczało mi, bo mam laptopa i jak mam ten podstawkę chłodzącą, to mi troszkę z tego trzeszczało. ZW. Okej, już jestem, telefon. Bo mama dzwoniła. A zresztą to ja będę miał, kto do mnie dzwoni. Dedać. Będziecie mi tu atakowali. A czego ja tak wolno biegam zawsze? A może dlatego, bo jestem przyzwyczajony, że tak biegam. I możliwe, słuchajcie, że będę Let's Play z Metina. Cieszycie się? Bo ja nie. Oczywiście żartuję. Ja nie wiem, czy nie powinien tam wyskoczyć ten gość. O Jezu! Nie, rozwalą mnie wszyscy. Leżeć! Nie. Przeżył ktoś? Jest. Ja cię lubię. Dobra. Kalima! Kalima! Kill them all. Ja mam ich zabić? No dobrze. No to leżeć, panowie. Leżeć tam. No kurde, no piorun. Mam pomysł. Nie, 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 nie. Kurde, dodłem, ale chyba będzie tam. Ale dziady. Dobra. Kurde, ma długi odcinek, ja pierdzielę, nie wiem. Jaki to by czar użyć? RF, R.
Nie wiem, co na nich gorzej działa, czy ogień, czy... Przepraszam, czy lód. No wiem, już słyszeliśmy to. Tak, oni ma bardzo, bardzo derf, def, r, r, ref, albo F. A on też czarów używa. Cwaniaczek, jak tak patrzę, co to mnie... Jak go rozwalał, to wszyscy będą. Albo nie. Trzech naraz, widzieliście to? O, sporo HP ma. Dawaj, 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 pieseczku. Piórka się posypały. O Jezu. A, emergency teleport, to jest zajebiste, że tak wam powiem. Z miecza go. Już? Szybko. Ciekawe, co to jest za nowy czar. Modlitwy. SE. A, to. Puknij se. A, widzieliście to? Tylko nie wiem, jak tego użyć. A, już wiem. Okej. WTF. What the... O, nawet mi strzela. To znaczy się psuje. Re. Leży. Ręka jego. Znaczy nie powinno mnie odetnąć. Mam obronę. Ej. Och my god. A, drugi. Nie.
O, nice, gadają. Dobrze, oni tak buchają, jak się ich detnie, to wtedy jest zajebiście. Kurde, macie, zapomniałem, że nagrywam. Zawsze jak nagrywam, jak gram normalnie, to nic nie gadam, wolę ciszę. Ale tak jak z wami, tak dziwnie, tak fajnie nawet. Tak. No i się. Kurde, Maciak, długo nagrywam, ja nie mogę, Jezu. Ale będzie partów, będziecie mieli odcinków ze 3 i już mogę nie grać w tego, w Magikę na razie. <laughs> Jeszcze Winawi muszę pobrać, muszę skąd coś tam posklejać. <laughs> Ale fajnie tak uciekł. Ale, o, żeż ty, mam siniaka. Ja wiem, jak go rozwalić, spokojnie. D, wystarczy. Cały czas. Trzeba wszędzie. Widzicie? Albo def, ale D lepsze, ale def. Aj, nie zakuś. Tylko one znikają po iluś tam sekundach. Ale... Dlaczego tak blisko? No widzicie? No? Ta technika się teraz pojawia się. Tak myślałem, że będzie lag. Def może. Kółeczko, kółeczko, kółeczko. To jest zbugowane.
I to tak słabiutko. A dostał, udało mi się. Jezuniu, długo jeszcze. Nudno tak, że tak powiem, nudno tak trochę ich jakby tak cały czas. No już prawie. Aj! <coughs> Dobra, rozwalę go i kończymy. Wow! A nie, dobra, przeżyłem. Ach, dobra. See you. O, chodzę po nim. Widzieliście to? E? Nie poszedł po drzewie, jednak takich bugów nie ma za łatwo. Okej. Revenge of the Trips. Pierwszy boss zaliczony. Teraz będą fajne, bo będą takie magicy będą. O, żeż ty. Na początku mówił, I'm not a vampire, nie jestem wampirem. A teraz? O, patrzcie, o, widzicie? E? Wampir. Ale on później chyba z nim będziemy walczyli. Jak będzie końcowy boss, to chyba on będzie. Ciężko będzie. Chyba. A może i nie. With gunpowder, o proszę. Amunicja, okej. Kończymy odcinek. Żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Pewnie będzie ten odcinek będzie na party 2. Przepraszam, że mało gadałem, jak walczyłem z bossem i ogólnie, ale nie miałem o czym. Ale teraz będzie trochę więcej, bo się poprawię i zobaczycie, że będę gadał. Wiem, że przez nos mówię trochę, a może i nie, nie wiem, nie słychać. Ale jeśli mówię, to jest źle, jeśli nie mówię, to jest dobrze. Nagram odcinek, stawię odcinek może nawet i dzisiaj, czyli że 18 aż. O, no 18! 4 osiemnastki, wiem, to hajs, szajs i w ogóle ja wolę jakieś fajne minuty, jak, nie wiem, Perry Shaker, Party Shaker, że tak powiem. Jak chcecie, to zapisujcie. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć. See you.